Ziemka widzowie, to jest moja makieta plaży. Jak widzicie, mamy tu mnie jako kapelota. Ja sobie tu pływam. Takiego surfującego gościa. Jeszcze takiego surfera, który sobie kupił w tym sklepie ten soczek. I on, no wiecie, jest tak podniesiony na wodzie, bo sobie tak surfuje. Tu jest też taka kaczka. Oczywiście to jest miejsce dla ratownika, który dostał pieniądze za to, że ten gość chciał tu pochillować na łóżku, dlatego mu zapłacił. On ma tu taki telefon, a mam dla was zagadkę. Ile widzicie typów z telefonami, a z telefonami, no, a ile z tych pieniędzmi? Ile widzicie? Mam taką dla was zagadkę. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Ja mam też takiego gościa, który się siłuje. I ja całość tej makiety zbudowałem z książki Księga Modeli, czyli jako rzecz klocki Lego. Ja akurat zbudowałem na rozdziale szkoda, że cię tu nie ma. Wzorowałem się trochę nad tym projektem, tylko że mam inne figurki i inne rzeczy tu i tu nie ma za bardzo ratownika, tylko taki hotel czy domek na plaży. Tu jest też taki homar. A ten gość ma jakiś telefon i lody. To jest taki kubeł na śmieci. Ci pracownicy budują sklep Steve'cia, bo on ma tu różne rzeczy i ludzie kupują. To jest też taka kamera. Cały zrobiłem z Lego, no poza tymi dwiema figurkami, ale one są z Goody i są ninjami, więc zrobiłem dla nich wyjątek. To jest też taki zamek, ten gość chlapie wodą, tu też jakiś gość pływa, tak się zanurzył. Ten gość ma takie lody śmietankowe, ten człowiek tu idzie, ten minifigurka. Ta tu też ma telefon i takie włoski okulary. Tata sobie pije jakiegoś Red Bulla. Ten je takie lody czekoladowo-mangowe. Bardzo fajny. Ten gość znalazł diamenta. Chyba jest bogaty.
No na razie mało, ale i tak możesz sobie gdzieś coś kupić, chyba idzie do tego sklepu. Ta dziewczyna pije piwo. Ten człowiek sobie siedzi tu i pije chyba jakieś wino, czy też piwo. I tu jest też taki piesek, który patrzy w tą, no. I on patrzy na tą dziewczynę. Tu są też takie parasole. Tu jest też taka dziewczynka mała. Tu też parasol taki złoty dla bogaczy, a ten jest taki czerwono świecący, mógłbym tak to nazwać. Ten człowiek no po prostu siedzi sobie pod palmą i czyta jakąś gazetę. Tu jest też jakaś walizka, choinka i takie miejsce, gdzie można sobie usiąść. Taki płotek jest fajny. Tu taka woda, takie gwiazdki. Tu taki piasek na dnie morza. Tu trochę się złączyło, tak? Tutaj człowiek ma kamizelkę ratunkową, podobnie jak z tym. On ma też czapeczkę i tu taki, no, pieniążek po prostu. Tu jeszcze jest taki magnetofon. No więc to chyba byłoby na tyle. Pozdro. Narka. Wbijajcie na mój kanał i subujcie. Mało brakuje już do 200. Pozdro, narka. Żegnajcie.